Polska jest tam, gdzie są Polacy, a my jako żołnierze musimy być gotowi, żeby nieść pomoc Polakom, niezależnie od tego, gdzie oni się znajdą i w jakich warunkach będą.
Na przestrzeni ostatnich sześciu lat nasze wojska specjalne przeszły imponującą transformację. Stały się wizytówką tego, co w polskiej armii jest najlepsze. Można powiedzieć, że polskie wojska specjalne są naszym produktem eksportowym.
Jednostka wojskowa GROM jest jednostką operacji specjalnych. Głównym przeznaczeniem jednostki jest zwalczanie terroryzmu, a w szczególności operacji uwalniania zakładników.
W operacjach D A mogą być cele taktyczne, strategiczne, gdzie chodzi o przywódców, o bojowników, o e, osoby kluczowe, które występują po stronie przeciwnika. Natomiast w operacji Hostage Rescue mówimy o życiu ludzkim, o życiu zakładników.
W roku dwa tysiące siódmym powołano Wojska Specjalne, na czele których rozwinięto dowództwo Wojsk Specjalnych i od tego czasu można powiedzieć, że nastąpił bardzo dynamiczny rozwój tych sił. Nastąpiła zasadnicza różnica w postrzeganiu roli sił specjalnych i ich przydatności we współczesnym konflikcie.
Nasza jednostka specjalizuje się w wykonywaniu rozpoznania specjalnego i akcji bezpośrednich. Potocznie mówi się na to zadania zielonej i czarnej taktyki.
Z reguły tego rodzaju operacje są przeprowadzane na tak zwanych przez nas potocznie J P L-i, czyli są to ogólnie bardzo niebezpieczni terroryści.
Mottem jednostki jest hasło cisi i skuteczni i ono odzwierciedla etos żołnierza jednostki wojskowej komandosów. Idealny kandydat do służby w jednostce wojskowej komandosów to, to jest po prostu niezwykle sprawny fizycznie intelektualista.
Każda jednostka specjalna zgodnie z nomenklaturą i narodową, i natowską musi być przygotowana do prowadzenia działań specjalnych w pełnym zakresie, zarówno na lądzie, w powietrzu i na wodzie, jak i pod wodą. Operatorzy w grupach szturmowych nie posiadają jednego kierunku kształcenia. Najczęściej są to trzy kierunki. Tym właśnie zyskuje mała grupa ludzi przewagę, że posiada bardzo duży zasób wiedzy, jak i bardzo wysokie przygotowanie realizacji zadania.
Jednostka wojskowa AGAT jest najmłodszym członkiem polskiej rodziny wojsk specjalnych. Została zaprojektowana w taki sposób, aby wspierać swoimi działaniami takie jednostki jak GROM, Formoza czy Jednostka Wojskową Komandosów. AGAT ma brać na siebie ciężar walki z przeciwnikiem uzbrojonym w ciężki sprzęt. AGAT jest jednostką o charakterze szturmowym, przeznaczoną do zabezpieczenia działalności kinetycznej wojsk specjalnych. N I L można by określić mianem strategicznego spoiwa, dlatego że odpowiada za wsparcie dowodzenia, łączności, również za zabezpieczenie logistyczne i medyczne. Uzyskanie przez Polskę statusu państwa ramowego NATO w dziedzinie sił specjalnych oznacza, że wzięliśmy na swoje barki odpowiedzialność za organizację dowództwa komponentu sił specjalnych Sojuszu, który działa w ramach sił odpowiedzi NATO. Obecnie taką zdolność posiada jedynie siedem państw Sojuszu.
Polska to nie tylko granice i ziemia, ale przede wszystkim jej obywatele. Polska jest tam, gdzie są Polacy. A my jako żołnierze musimy być gotowi, żeby nieść pomoc Polakom, niezależnie od tego, gdzie oni się znajdą i w jakich warunkach będą.
Lekarz nie może być dobry, kiedy ma bardzo dużo teorii i czasami na sucho skalpelem w powietrzu symuluje ruchy, jakie by robił. Dokładnie tak samo z nami.
W tej chwili masa żołnierzy brała udział w misjach bojowych Afganistan, Irak. Te doświadczenia to jest taka wiedza właśnie jak dla lekarza, w praktyce, wskutek czego zmienił się nasz punkt widzenia w ogóle na służbę. W tej chwili wiemy, że to nie jest kwestia teorii. Jeżeli nie umiesz tego w praktyce, to zginiesz. Podchodząc do okrętu, człowiek ma wrażenie, że ten okręt po prostu nie chce nas przyjąć. Wylądować na czymś, co ma jedenaście na trzynaście metrów, chybocze się na środku morza, to wszystko jest na przykład w nocy w trakcie deszczu i człowiek zastanawia się do końca, czy jest troszeczkę już przekroczył granicę szaleństwa, czy to jest jeszcze coś racjonalnego. Helikopter, będąc na pokładzie okrętu, jest jego taką wysuniętą pięścią, okiem i uchem. Ta pięść dlatego, że jesteśmy uzbrojeni. Skąd te uszy? Mamy na wyposażeniu tak zwane sonoboje. Są to takie mikrofony wrzucane do wody, które nasłuchują tego, co się dzieje pod wodą. A skąd te oczy? No to jest nasz radar, którym wychodzimy poza radary okrętowe i badamy. I dwukrotnie właśnie braliśmy udział w takiej akcji na Morzu Śródziemnym. No jedna trwała trzy miesiące, druga sześć miesięcy. Active Endeavour, tak nazywa się operacja prowadzona przez grupę okrętów natowskich. Tak jak zawsze się mówi, że armia jest narzędziem polityki, tylko że my jesteśmy już takim realnym narzędziem, nami można dysponować. Musimy patrzeć na naszą obronność i na nasze zadania nie tylko w kontekście polskiej granicy, bo to już nie te czasy, tylko musimy prewencyjnie działać poza. Poprzez swoją obecność, poprzez patrolowanie musimy zapobiegać przede wszystkim właśnie piractwu, przemytowi broni, przemytowi ludzi. Nasze okręty są wszędzie. Na dobrą sprawę od Morza Północnego, fiordów norweskich, gdzie latałem z moimi kolegami na ćwiczeniach, po Morze Śródziemne, Morze Czarne, my jesteśmy wszędzie. Jesteśmy w tej chwili równoprawnym członkiem NATO, a to, że nie mamy o wiele nowszych narzędzi, to jest kwestia drugorzędna, bo można być doskonałym lekarzem z doskonałą wiedzą, mieć troszeczkę starsze narzędzia, a można mieć najnowsze narzędzia, ale słabą praktykę. Odpowiedź jest jasna.
Titan dwadzieścia do Orzeł dziesięć, jestem gotów.
Grupy bojowe Unii Europejskiej to jest taki nowy element architektury systemu bezpieczeństwa w Europie. Są to takie swoiste siły szybkiego reagowania, które są zdolne w bardzo krótkim czasie po aktywacji przemieścić się na odległość sześciu tysięcy kilometrów od Brukseli i wykonać zadania w całym spektrum. W przypadku dyżuru, w którym byliśmy w dwa tysiące trzynastym roku w pierwszej jego połowie, grupa bojowa zwana Weimarską Grupą Bojową składała się z żołnierzy polskich, niemieckich i francuskich.
Titan dwadzieścia, Titan dwadzieścia, do Orzeł dziesięć, odbiór.
Kiedy w Afganistanie przygotowujemy polski kontyngent wojskowy, polskie siły zadaniowe do działania, znamy teren, znamy przeciwnika, znamy jego taktykę działania. W przypadku grupy bojowej sześć tysięcy kilometrów to praktycznie mogło być wszędzie.
Dostaliśmy kontakt ogniowy w rejonie patrolu. Potrzebne wsparcie.
Odebrałem, podaj gridy.
trzydzieści trzy, uniform, uniform, jeden, dwa, zero.
A Weimarska Grupa Bojowa to de facto brygadowy zespół bojowy, element taktyczny.
Orzeł dziesięć, tu Titan dwadzieścia, Q R F w drodze, powtarzam, Q R F w drodze, odbiór.
Natomiast dowódca Weimarskiej Grupy Bojowej musiał działać na poziomie politycznym, angażując się w procesy polityczne, gospodarcze, ekonomiczne. Także to nie do końca wpisuje się w taki klasyczny wizerunek dowódcy, który w swoim wozie bojowym dowodzi swoimi podwładnymi. I nie tylko dotyczyło to dowódcy brygady generała, również dowódcy batalionów, dowódcy kompanii. Dzisiaj tego wojska jest coraz mniej w sensie ilościowym, natomiast yy, bez większego ryzyka mogę powiedzieć, że jest coraz więcej w sensie jakościowym. Niekoniecznie musimy fizycznie być w danym miejscu, żeby na nie oddziaływać.
Często ważniejszy od rakiet przeciwpancernych czy innych systemów uderzeniowych elementem oddziaływania, rażenia jest informacja. Bardziej dzisiaj współczesny wojownik przypomina menadżera informacji niż żołnierza piechoty z dziewiętnastego wieku.
Trzy razy służyłem w Iraku, raz w Czadzie i raz w Afganistanie, tak więc na własnej skórze odczuwam to, co dzieje się w naszej armii. Przykładowo pierwsze zmiany rozpoczynaliśmy działając na honkerach, które były przez żołnierzy przerabiane na Mad Maxy. Później pojawiały się Skorpiony, Hammery, aż wreszcie Rosomaki.
Kiedyś podporucznik, który przychodził do swojej kompanii, tak naprawdę wiedział wszystko i żołnierze patrzyli na niego z podziwem, musiał znać odpowiedź na każde pytanie. Dzisiaj najczęściej pytają doświadczonych podoficerów. Ich podwładni mają doświadczenie z operacji w Czadzie, w Iraku, w Afganistanie, wzięli udział w działaniach bojowych, ratowali swoich kolegów w kryzysowych sytuacjach i są świetnym, są świetnymi doradcami.
Podoficer jest czymś takim jak, powiedzmy, anestezjolog dla chirurga, jak kierownik średniego szczebla dla dyrektora zakładu. Posiadamy potężną wiedzę i doświadczenie. Oficer jest kierownikiem, menadżerem, zarządcą. My mamy mu dostarczyć odpowiednich informacji.
Nasza cyfrowa brygada jest wyposażona w najnowocześniejszy sprzęt, który spełnia wszystkie wymogi współczesnego pola walki, a jednocześnie dziedziczymy tradycję pododdziałów walczących w kampanii wrześniowej oraz w wojnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Pamiętamy o, o ich bohaterskich czynach i z dumą nosimy ich barwy.
Zaczynałem jako oficer latanie na migu dwadzieścia jeden i potem po pewnym czasie dano mi szansę na to, żeby przeszkolić się na samolot F szesnaście. Latanie samo w sobie nie odbiega, nie ma żadnych różnic, kwestia tylko jest podejścia mentalnego. Czyli ja jako pilot miga dwadzieścia jeden byłem pilotem samolotu i sterowany byłem tak powiedzmy umownie przez nawigatora z ziemi. Latanie na samolocie F szesnaście polega na tym, że to ja jako pilot w samolocie, dowódca ugrupowania, decyduję o taktyce w powietrzu. Moi chłopcy są na ćwiczeniu Brilliant Arrow w Norwegii. Przygotowujemy komponent lotniczy sił odpowiedzi NATO i to ćwiczenie jest takim ćwiczeniem certyfikującym mój komponent do sił odpowiedzi NATO dwa tysiące czternaście. Przez okres całego roku ten komponent będzie utrzymywany w gotowości dziesięciodniowej. Przychodzi rozkaz i przez dziesięć dni ja przygotowuję komponent i wysyłam swoich ludzi do działania gdzieś w każdym zakątku świata. I naprawdę poziom, który ten komponent reprezentuje, stawia nas na równi w szeregu z innymi członkami NATO. Chodzi o to, żeby działać w środowisku międzynarodowym i żebyśmy mogli rozmawiać jednym językiem, jednym językiem taktycznym, to my musimy brać udział w ćwiczeniach. Szwecja, Dania, Norwegia, Izrael, Holandia, Hiszpania, no i oczywiście Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, Alaska.
Ćwiczenia takie, w których braliśmy udział na Alasce, a także inne ćwiczenia, które my nazywamy flag size exercise, czyli takie ćwiczenia, w których wykonuję zadanie ponad sześćdziesiąt samolotów w jednym ugrupowaniu, są typową symulacją konfliktu zbrojnego. Pilot, który wykonał przynajmniej dziesięć misji bojowych, jego przeżywalność w konflikcie zbrojnym drastycznie wzrasta.
Dlatego Amerykanie powołali specjalne eskadry agresorów i prowadzą cykliczne szkolenia Red Flag w Nevadzie i Red Flag na Alasce, które mają symulować realny konflikt zbrojny. Po to właśnie, żeby zahartować tych pilotów przed tym, co może ich spotkać w realnym konflikcie zbrojnym.
Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych zapraszają swoich partnerów do udziału w tym ćwiczeniu, ale partnerów, którzy spełniają pewne kryteria. Amerykanie dostarczają takich możliwości bardzo zbliżonych do warunków wojennych. Szósta eskadra dziedziczy tradycję eskadry, która tutaj do nas przywędrowała z Powidza, także i znakiem rozpoznawczym jest tygrys.
Sięga to szóstego Pułku Lotnictwa Myśliwsko-Bombowego w Pile, gdzie na samolotach godła pierwszej, drugiej, trzeciej eskadry pojawił się Tygrys, który nawiązywał do tygrysich tradycji eskadry walczącej na froncie chińskim. W tej eskadrze również latał Polak, nasz as Witold Urbanowicz. W książce Myśliwcy Witold Urbanowicz pisze, że eskadra musi być zbudowana wokół jakiejś wartości, wokół jakiegoś symbolu. Wtedy to będzie dobra, zgrana drużyna, bo można zawsze latać obok siebie, ale eskadry, które latają ze sobą, latają dużo lepiej.
My jako Polacy latający na F szesnaście nie mamy się czego wstydzić na świecie. Nie tylko w Europie, ale i na świecie.